Ja jestem TheMatiPlayz i dzisiaj mam troszeczkę przykre wiadomości, bo można powiedzieć, że sezon 9 został opóźniony. Niestety, tak. Słyszycie to u mnie pierwszego. Niestety, nic się nie da zrobić z tym. A ja się nie dziwię, bo wszystkie rzeczy tu dochodzą. Gunsmith, kurde. Warzone w Call of Duty Mobile. Mobilny Warzone. Rozumiecie to? Warzone. Gra, która ma prawie 200 gigabajtów. Zabiera na laptopie, na komputerze. To więc what the fuck? To więc tak, Gunsmith dochodzi, kurde, na multiplayer, Battle Royale, co jeszcze? Nowe mapy, terminal i shipment. Nie wiem co jeszcze, kurde, bardzo dużo rzeczy doszło. To więc tak i może wam przeczytam krótki post od Call of Duty Mobile ich samych. Jest nam bardzo przykro, lecz w tym momencie nie możemy ustalić żadnej daty. Jest wciąż dużo roboty do zrobienia na tym froncie. My generalnie nie lubimy wydawać konkretów związanych ze sprawą daty aktualizacji, bo nigdy nie wiadomo, czy data się zmieni lub opóźni. W tej chwili można najlepiej powiedzieć wczesny albo środek sierpnia. Czyli to jest środek sierpnia to jest 12-19. Od 12 do 19. 4 dni albo 11 dni. A, czemu tak długo? Ja już się nie mogę doczekać. Czemu? Wytłumaczcie mi to. Potem mamy jako główny post, który ktoś powiedział, kiedy będzie aktualizacja. I mamy dużo ludzi mówi, że aktualizacja gry będzie 6 sierpnia, a nowy Battle Pass będzie 9 sierpnia. To więc to był główny komentarz, a to była odpowiedź od Call of Duty Mobile. Tak. Mamy potem użytkownika autor, który odpowiedział. Środek sierpnia? O nie! Jeśli zajmie tak długo, mam nadzieję, że naprawią bugi wszystkie w grze. Odpocznijcie, też, na serio. Na serio tak powiedział. Takie jest tłumaczenie. Potem Call of Duty Mobile odpowiedź. Uczciwa reakcja związana do naszej zwyczajnych wydawania aktualizacji, lecz to trochę masywna aktualizacja i zabiera trochę dłużej niż powinno. I to jest ostatnia odpowiedź od Call of Duty Mobile. Jeśli nie wierzycie, zapraszam na ich stronę redditową. To jest chyba r/Call of Duty Mobile.
Call of Duty Mobile i tam możecie potwierdzić wszystkie wiadomości, co wam tu powiedziałem. Przepraszam, jestem bardzo smutny, bo już się nie mogę doczekać, jak nowy sezon dropnie. Czyli w końcu reset rank. Już za długo trwał ten sezon. Co zrobimy? Trzeba czekać. To więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Ja byłem TheMatiPlayz i z wami się żegnam. Bye!